You very much, dear President Biden, dear President Duda, dear colleagues, dear Secretary General Stoltenberg.
Bardzo serdecznie dziękuję. Szanowny Panie Prezydencie Stanów Zjednoczonych, Szanowny Panie Prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, drodzy koledzy, drogi sekretarzu generalny NATO.
It is extremely relevant to meet again in the Bucharest nine format, which I launched in twenty fifteen together with Andrzej Duda, President Duda, in, in the eve of the one-year mark since war returned to Europe.
To rzeczywiście dobra okazja, żeby spotkać się znowu w formacie Bukaresztańskiej Dziewiątki, który razem z Andrzejem Dudą, prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, zainicjowaliśmy w roku dwa tysiące piętnastym.
The war has brought nothing but suffering and despair, killing and displacing of millions of Ukrainians, unprecedented destruction and uncertainty.
Rok po tym, jak wojna wróciła do Europy, wojna nie przyniosła nic poza cierpieniem i rozpaczą, a także zabójstwem i wysiedleniem milionów Ukraińców. Przyniosła też nieocenione straty i niepewność.
We, the leaders of the Eastern Flank, have the duty to stand firm in defense of our peace.
My, przywódcy wschodniej flanki, mamy obowiązek stanąć mocno w obronie naszego pokoju.
We must continue to stand firm in delivering on our commitments to support Ukraine for as long as it needs to win this war.
Musimy również mocno wypełniać złożone zobowiązania na rzecz wspierania Ukrainy tak długo, jak będzie to potrzebne, tak żeby Ukraina wygrała tę wojnę.
This is what Romania will continue to do. We are not alone in this endeavor.
Właśnie to będzie nadal robić Rumunia. Nie jesteśmy w tym wysiłku pozostawieni sami sobie.
Our effort is one of transatlantic scale and scope, and I welcome the presence today of President Joseph Biden in reconfirming the substance of our Bucharest nine format and the commitment of the U S administration towards the Eastern Flank security.
Nasz wysiłek jest wysiłkiem skali i zakresu transatlantyckiego. I dlatego bardzo cieszę się z dzisiejszej obecności wśród nas prezydenta Josepha Bidena, ponieważ obecność ta potwierdza merytorykę naszego formatu Bukaresztańskiej Dziewiątki, a także przywiązanie administracji prezydenta Bidena do bezpieczeństwa wschodniej flanki NATO.
This commitment is very solid and forward-looking, increased U S military presence that needs to continue, and the preparation of a U S strategy for the Black Sea.
To zobowiązanie jest niezwykle solidne, wychodzi też w przyszłość, obejmuje zwiększanie wojskowej obecności. To musi być kontynuowane, a także przygotowanie amerykańskiej strategii dla Morza Czarnego.
I also welcome the participation of NATO Secretary General Jens Stoltenberg for timely and open coordination.
Cieszę się również z udziału w naszym szczycie sekretarza generalnego NATO Jensa Stoltenberga. Dziękuję za tą dobrą koordynację.
Almost one year ago, Russia tried to destroy the European and Euro-Atlantic security and the rules-based international order.
Prawie rok temu Rosja próbowała zniszczyć bezpieczeństwo europejskie i euroatlantyckie, a także międzynarodowy porządek oparty na zasadach.
Russia is acting on a pattern of aggressive conduct, which we have already witnessed in the Republic of Moldova, Georgia, and in Ukraine itself.
Rosja działa w sposób agresywny. Byliśmy już świadkami takiego zachowania w Republice Mołdowy, w Gruzji, a także na samej Ukrainie.
Today, these partners benefit from Allied support for their long-term resilience, which is needed to help them achieve lasting peace, stability, and prosperity.
Dzisiaj ci partnerzy cieszą się wsparciem sojuszniczym na rzecz długotrwałej odporności. Odporność ta jest potrzebna po to, żeby mogły one osiągnąć trwały pokój, stabilność, a także dobrobyt.
We also strongly support Ukraine's Euro-Atlantic perspective.
Również jesteśmy silnymi zwolennikami perspektywy euroatlantyckiej dla Ukrainy.
To make sure that this brutal war against Ukraine is Russia's final act, we also must be resolute in deterring further aggression and rolling back the current war.
Chcemy, aby ta brutalna wojna przeciwko Ukrainie była ostatnim aktem Rosji. Aby to osiągnąć, musimy również zdecydowanie zapobiegać obecnej agresji, a także przeciwstawiać się kolejnym.
NATO is standing strong and showing clear commitment towards Ukraine and its people.
NATO jest silne, pokazuje jasne zobowiązanie na rzecz Ukrainy, a także narodu ukraińskiego.
The B nine is stronger than ever.
Bukaresztańska Dziewiątka jest silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej.
I thus look forward to continue our Coordination on our way to a successful NATO summit in Vilnius.
Dalej będziemy koordynować nasze prace w kierunku szczytu NATO w Wilnie, który będzie sukcesem.
Thank you very much.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Thank you very much.